Sokol Grad, twierdza zbudowana w sposób widowiskowy na dwudziestopięciometrowej skale. Od zawsze była punktem obserwacyjnym dla tras prowadzących z regionu Konavle w głąb Hercegowiny lub Bałkan. Miejsce to było zasiedlone od czasów prehistorycznych. Pierwsze wzmianki dotyczące tego miejsca w licznych dokumentach pojawiają się w tysiąc trzysta siedemdziesiątym trzecim roku. Jednakże wykopaliska archeologiczne pokazują nam znacznie głębszą przeszłość. W archeologicznej przeszłości mowa jest o okresie prehistorii, antyku, ale też wspomina się twierdzę w czasie średniowiecza. Sokol Grad wraz z datą tysiąc czterysta dwudziestego trzeciego wchodzi w skład majątku Dubrownika. Rola twierdzy wraz z biegiem czasu ulegała zmianom. Budowla miała charakter religijny, obronny. Średniowiecze to ważny czas, bo to właśnie z tego miejsca lokalni feudałowie pełnią swoje funkcje. Gdy mieszkańcy Dubrownika sprawują swój patronat nad twierdzą, ma ona charakter czysto obronny. Inwestują w nią duże środki finansowe, by stała się miejscem, które może stawić czoła nieprzyjacielowi mogącemu zagrozić Dubrownikowi lub też regionowi Konavle. W tamtych czasach wrogów było dużo. Republika Wenecka, ale przede wszystkim Imperium Osmańskie. Po roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim twierdza traci swoje znaczenie i tym samym świetność. Następnie przez kolejne trzy stulecia pogrąża się w zapomnieniu i niszczeje. W czasach współczesnych pierwszy krok do rewitalizacji obiektu robi towarzystwo Prijatelja Dubrovačke Starine w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Odnawiają jej wnętrze i udostępniają dla zwiedzających. Miejsce to do dzisiejszego dnia jest imponujące, majestatyczne i skrywa zapewne niejedną tajemnicę.